Dzień dobry, rozmawiam z panią Aldoną Mogielicką i y, chcę zadać pani pytanie, jak pani spędzi święta?
Święta Bożego Narodzenia jest to szczególny czas, który zazwyczaj spędzamy z najbliższymi i u mnie jest podobnie. Zamierzam spędzać go z rodziną. E, oczywiście czekamy na pierwszą gwiazdkę, aby zasiąść do stołu, podzielić się opłatkiem e, i wspólnie, e, i wspólnie ze sobą e, spędzić ten e, cudowny czas.
Dziękuję.
Dzień dobry, dziś rozmawiam z uczniami klas drugich. Co macie zamiar robić podczas świąt?
Będę pomagała mamie i tacie. Będę szukała świętego Mikołaja.
Będę robił pierniczki.
Będę spędzała czas z rodziną.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!